Beata Stępień. Zamiast ratunkowe koło podbiegunowe. Myślałam, że jesteś bezpieczną przystanią, gdzie można zacumować i suchą nogą stanąć na lądzie. Myślałam, że czuły jesteś jak czerwcowa noc, nabrzmiała pełnią księżyca i odwiecznymi miłosnymi pieśniami ziemi. Myślałam, że grudniowy wieczór z tobą jest ciepły, jak kominek sypiący skrami. Pomimo zamieci śnieżnej za oknem i długich, mroźnych nocy. A ty jesteś arktyczną górą lodu, z którą, jak Titanic, się zderzyłam gdzieś na północy.